Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Przychodzę dzisiaj do Was z małą ciekawostką, która ma zrewolucjonizować motoryzację spalinową i niejako ją przedłużyć, jeżeli chodzi o jej funkcjonowanie, a stoi za nią nie kto inny jak Toyota, czyli koncern, który lekko próbuje opierać się elektryfikacji. No ale właśnie, mamy rok 2024, do roku 2035 można powiedzieć i dużo, i mało, ale z drugiej strony Unia Europejska cały czas podtrzymuje póki co na moment nagrania tego materiału, że tak, to będzie rok, który będzie swojego rodzaju cezurą, odcięciem się od motoryzacji spalinowej i przejście na tą piękną, zieloną, elektryczną motoryzację. Tylko tak mam wrażenie, że jak jeszcze te hasła fajnie mocno brzmiały 4-5 lat temu z dużą siłą, to one lekko osłabły, szczególnie na przestrzeni ostatniego roku, gdzie szczególnie teraz okazuje się, że właśnie do Europy dopłynął statek prosto z Chin z blisko 3000 samochodów elektrycznych, które są w mega okazyjnych cenach i niejako mogą zaszkodzić producentom europejskim. Stop, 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 ale heca. Ja tutaj mówię w tym materiale o tym, że przecież nikt nie będzie tutaj wytaczał działu, podnosił ceł, bo rykoszetem dostaniemy cłami chińskimi w drugą stronę, a tu okazuje się, że Komisja Europejska zapowiedziała, że od 6 marca dokładnie będzie weryfikować cały import samochodów z Chin, jak również będzie przeprowadzać własne śledztwo i w razie czego nakładać tak zwane cła antysubsydyjne, polegające na tym, że jeżeli wykryje, że rząd chiński wspierał producentów aut chińskich, żeby weszli z lepszymi cenami do Europy, ma być to obłożone cłem już nie 10, a 20 czy nawet 25%. No powiem Wam tyle, dzieje się coraz ciekawiej. Właśnie, wracając do tego koncernu Toyoty, który tak lekko idzie na przekór. No tak, z jednej strony Toyota już od ponad 20 iluś tam lat rozwija technologię aut hybrydowych i jako jedna z pierwszych w Europie uśredniła na tyle normę emisji spalin, że nie musi płacić kar za przekroczenie średnich ważonych tejże normy, a po drugie ostatnio prezes Toyoty na Amerykę, jak dobrze pamiętam południową, powiedział, że nie ma sensu inwestować pieniędzy w motoryzację elektryczną, lepiej inwestować te pieniądze w sloty emisji i nimi po prostu później handlować. No w sumie ma trochę w tym wszystkim racji, tym bardziej zwróćcie uwagę na jedno, spójrzmy na to z trzech stron. Z jednej strony Toyota bardzo dobrze uśredniła sobie emisję dzięki hybrydom. Z drugiej strony ostatnio Wam prezentowałem materiał, gdzie Toyota bardzo mocno poszła w kierunku tworzenia specjalnego setupu, żeby przerobić samochód spalinowy na samochód wodorowy. Nie musi być to auto stricte budowane od zera, może być to swojego rodzaju setup, który na chwilę obecną jest testowany. No i właśnie dzisiaj przychodzę do Was z trzecim pomysłem Toyoty z ostatnich dni, który w sumie chyba też nie spodoba się do końca Unii Europejskiej, a nie jest to paliwo syntetyczne. Ale zanim Wam szerzej na ten temat powiem, w kilku słowach jeszcze o partnerze tego odcinka, porównywarce ubezpieczeniowej mubi.
Bo jak dobrze wiemy, przepłacać za ubezpieczenia nie lubimy. Teraz te ceny ubezpieczeń no trochę się wahają i nie jest powiedziane, że one w górę też nie pójdą, ale właśnie warto dzięki temu szukać tam, gdzie najtaniej, a również jak najtaniej, to co za to też możemy dostać, więc przechodząc sobie w link, który macie w opisie tego filmu, przechodząc sobie na stronę porównywarki ubezpieczeniowej mubi, właśnie z tego linku możecie otrzymać zwrot w wysokości 150 zł po zakupie ubezpieczenia komunikacyjnego, już bez względu czy OC, AC, czy samo OC, czy OC z NNW, czy z asystansem, do wyboru, do koloru i to są realne pieniądze, które trafią na wasze konto po zakupie takiego ubezpieczenia. Warto skorzystać z takiej promocji, tym bardziej, że fajnie przejrzyście są te opcje ubezpieczeniowe rozrysowane, więc wiemy, za co dokładnie płacimy. Zapraszam jeszcze raz Was chętnie do skorzystania z tego mojego linku. Przejdźmy zatem do materiału. W chwili obecnej można powiedzieć, że mamy swojego rodzaju walkę z czasem. Jedni producenci mówią, że od razu skupiają się tylko i wyłącznie na motoryzacji elektrycznej, że to jest przyszłość i nowych samochodów spalinowych już wypuszczać nie będą jako nowych generacji. W ostatnim czasie Mercedes zmienił lekko poglądy, mówiąc o tym, że nie, no dobra, może faktycznie mówiliśmy, że od 2025 roku będziemy głównie wypuszczali już auta elektryczne, ale w sumie te spalinowe takie złe nie są, no bo jeżeli biznes się do końca nie spina, to należy się elastycznie do niego dostosować, bo zmienność decyzji świadczy o ciągłości dowodzenia. I jedną z alternatyw na pewno też było chociażby paliwo syntetyczne. Szczególnie tutaj koncern Porsche za tym stoi przy całej grupie Volkswagena, który został wydelegowany jako marka do tego, żeby zająć się tematyką paliw syntetycznych. Została kupiona fabryka, już jakieś tam pierwsze litry są produkowane. Na razie jest to wszystko w fazie eksperymentalnej i początkowo się to strasznie Unii Europejskiej nie podobało. Znaczy może nie tyle, że nie podobało, tylko w sumie za bardzo na to nawet uwagi nie zwracała, bo była tylko i wyłącznie elektryfikacja. W ostatnim czasie widać, że Niemcy dosyć mocno dociskają i pokazują, co się dzieje, szczególnie jeżeli chodzi o napływ chińskich samochodów elektrycznych i marek, które jeszcze mają wejść, bo na razie kilka marek chińskich weszło między innymi do Polski, do Europy zdecydowanie więcej, a tych marek ma być jeszcze więcej. A technologicznie są jednak mimo wszystko dwa kroki przed nami, więc Unia Europejska już coraz mocniej zaczyna się zastanawiać nad tematem dopuszczenia paliw syntetycznych i obrady w tym temacie trwają. No i w tym momencie wchodzi Toyota. Cała na biało. Mówi, dobra, bawta się w takie rzeczy, mamy na to inny pomysł. Zaraz wam powiem. I mówi, ale po co tutaj kombinować? Może po prostu wystarczy zamontować specjalny filtr, który będzie dodatkowo eliminował CO2. Na czym polega ta technologia? Już wam tłumaczę. Ona nie wymaga żadnej dodatkowej pracy ani skomplikowanych urządzeń. Z przodu zamocowano specjalny filtr, który wychwytuje dwutlenek węgla, a następnie ciepło silnika wykorzystywane jest do zmiany go w ciecz, którą można usunąć. Więc to technologia, którą można stosować w każdym aucie spalinowym, nie tylko wodorowym, bo testowana była na przykładzie wodorowej Corolli. Oczywiście problematyczna może być kwestia postępowania z cieczą zawierającą CO2 w dobie laboratoryjnej czystości i idealności.
Świata, jednak Toyota pracuje nad technologią pasywnego wysysania CO2 z powietrza i na pewno może być to duża innowacja. Na przykładzie testów przeprowadzonych przez Toyotę, na przykładzie modelu Corolla hybrydowa udało się wyeliminować CO2 o 21 gramów na odcinku 91 km. Przypomnę, że średniej wielkości auto hybrydowe z koncernu Toyoty emituje między 100 a 120 gramów, więc procentowo już widać spory spadek, a Toyota powiedziała, że to nie jest ich jeszcze ostatnie słowo, jeżeli chodzi o dostosowywanie obecnej motoryzacji do tego, że można jeszcze było bardziej zaostrzyć restrykcyjne normy względem swoich własnych aut, żeby one emitowały mniej szkodliwych substancji do atmosfery. Czy jest jakiś minus tego rozwiązania? No zapewne jak wszędzie. Z jednej strony na pewno może to podnieść cenę samego auta w sobie, ale z drugiej strony bardzo często producenci, którzy nie są w stanie dostosować konkretnego silnika spalinowego, kary za emisję CO2 przerzucają na klientów. Hello, to się dzieje u nas w polskich salonach i to już nie od dziś. A druga sprawa to na przykładzie tej Toyoty testowanej na torze na odcinku 91 km. Po tym odcinku trzeba było opróżnić cały ten pojemnik z wodą z CO2, więc w sumie to byłoby mniej więcej właśnie tak co tankowanie, opróżnianie tego, no i kwestia, jakby to zostało rozwiązane. Zobaczymy. Podoba mi się ten tok rozumowania. Nie na zasadzie, że ktoś rzucił hasło i wszyscy ślepo za nim biegną, tylko Toyota szuka swoich furtek. Z jednej strony zestaw, który ma być konwersją na auto hybrydowe, z drugiej strony ten filtr, z trzeciej strony typowa technologia hybrydową, która wykorzystywana jest przez ten koncern od lat i zaraz się okaże, że wcale nie będzie potrzeba tworzyć samochodów elektrycznych, bo z hybrydy będzie można zrobić auto zdecydowanie czystsze w całym cyklu życia produktu, bo przypomnę, to, że auto nie emituje żadnych szkodliwych substancji, jeżeli chodzi o auto elektryczne, to jest jedno, ale auto powinniśmy rozpatrywać od momentu wzięcia pierwszej śrubki do ostatniego momentu zdemontowania pojazdu i wtedy te auta elektryczne jeszcze tak różowo na chwilę obecną nie wyglądają, jeżeli chodzi o czystość, bo to tak pięknie tylko brzmi na papierze. Dlatego jestem ciekaw waszych opinii, co na ten temat myślicie. Czy te innowacje mają rację bytu, czy to przyjmie się na rynku, jeżeli to przejdzie z fazy produkcyjnej do fazy testowej. Patrząc na ten filtr, nie wydaje mi się, żeby to było urządzenie, które by kosztowało bardzo dużo. Bardziej ono mi wygląda na swojego rodzaju manualny filtr, który jest dodatkowo dostawiony i ma wpływać, żeby procentowo zmniejszać emisję CO2. A póki co żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!